Siemanko wszystkim, ja jestem DarSwiz, a to jest kolejny odcinek z gry MARGONEM na świecie Gefion. Jestem dzisiaj na świecie Gefion i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie walczyć. Będą krwawe walki na tak zwanej otchłani, którą w końcu MARGONEM postanowiło się zrobić ponownie po bardzo długim czasie. Sezon 6 otchłani wystartował tydzień temu i właśnie dzisiaj jest taki moment, kiedy mogę sobie powalczyć. Otchłań to są po prostu walki z innymi przeciwnikami, które wyszukuje system gry i dobiera ci przeciwników dopasowanych mniej więcej do twojego poziomu. I jak możecie zobaczyć, mam już pierwszą waleczkę z jakimś 53 wojownikiem. W tym odcinku właśnie sobie będę robił te walki. Jakoś z głosem myślę, że nie będę nagrywał. Myślę, że sobie po prostu będę nagrywał walki i jak walczę, będę wam pokazywał. A ostatecznie zostawię po prostu muzyczkę wam, a głosu nie będzie. Może taką otchłań z głosem zrobię na przykład w kolejnym odcinku, czyli w kolejnym dniu, kiedy będzie otchłań. A otchłań jest właśnie piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj mamy piątek, 9 czerwiec i jest to moja pierwsza walka w tym momencie. Mam tutaj, jak widzicie, etapy, mam statystyki i dopiero jestem w klasyfikacji. Muszę 10 walk ukończyć, żeby być w tym takim całym rankingu. Tu jest ranking. W rankingu jest też dużo osób. Mega sporo walk już mają rozegranych. I w rankingu oczywiście może być 500 osób. 1365 punktów ma gracz ostatni w tabelce. Ja myślę, że tyle będę miał. Mam też jako tako dobry ekwipunek. Także no. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz trafiłem na 60 maga. Sobie z nim zawalczę. Ciekawe, jak będzie wyglądać ta walka z lepszym poziomem. Widzę, że mi się statystyki zwiększyły poprzez to, że chłop ma teraz większy poziom.
Powinienem raczej to ugrać. Mam tutaj przecież jakieś legendy. Tak, raczej powinienem to ugrać. No i cieszę się bardzo, że w końcu MARGONEM postanowiło zorganizować. W końcu się przyczyniło do tego właśnie święta jak otchłań, do tych właśnie walk, które są. Można otrzymać prezenty, walczyć. Jest to bardzo fajne z ich strony. I nie wiem, dlaczego daje mi F5 po walce znowu, ale szkoda. Może tak po prostu przez MARGONEM się to dzieje. Mam pierwszą skrzyneczkę do odebrania, bo jak widzicie po 2 punkty się dostaje za to, jak się wygra walkę, a jak się przegra, dostaje się 1 punkt. No i tutaj są właśnie te skrzyneczki do odebrania. Te skrzyneczki mają różne rzeczy w sobie. Z tych skrzyneczek można różne ciekawe przedmioty pootrzymywać. Tu jakieś błogosławieństwa, jakieś przedmioty do ekwipunku, jakieś odjęcie wyczerpania, jakieś inne pyłki, jakiś worek złota, flakoniki. No jest to ok. I tak właśnie będę sobie walczył. Zapraszam Was do oglądania. Ja już się nie rozgaduję i będziecie widzieć, jak właśnie toczę swoje walki w tej otchłani. To tyle, co chciałem powiedzieć. Otchłań trwa od godziny 19 do godziny 21, czyli przez 2 godziny.
I'm walking down the block, I'm in the cityscape, chasing down a break out here to meet my fate. Every day is new, every day is change. Have to ride the tidal wave as all things rearrange. Stores come and go, stories write themselves. Neighbors lived in heaven, now they're in a living hell. The city has a life, a life that's all its own. That neighborhood was live till it died, dead and gone. This is the city life, this is the place I roam. This is the place where I reside and I just call my home. This is the city life, this is the place I roam. This is the place where I reside and I just call my own. I'm still paying rent for this apartment house. In the past 5 years, the neighbors priced me out. Landlord raised my rent, he's grabbing every cent. I'm out here grabbing straws, looking for a place to rest. Now the rent is rising every place I look, and every landlord that I meet is looking like a crook. They just want my money, don't care if I can eat. They don't care if I sleep out here in the naked street. This is the city life, this is the place I roam. This is the place where I reside and I just call my home. This is the city life, this is the place I roam. This is the place where I reside and I just call my home. Some dudes in neighborhoods, they're out here packing heat. They're shooting little kids by accident out in the street. They're shooting grown adults. They say it's not my fault. Cops push them in the car, lock them in the vault. Then march them off the court. Get charges for the sins. The lives they took, you know they're never coming back again. Now some will feel remorse, others just shrug it off. But either way, the game they played, it was a total loss. This is the city life. This is the place I roam. This is the place where I reside and I just call my home. This is the city life. This is the place I roam. This is the place where I reside and I just call my home.